Siema, z tej strony Drago. Witam was w kolejnym odcinku Przygód Drago. Jak mogliście zaobserwować na moim kanale, ostatnio nie było zbyt dużo odcinków. Przez dwa tygodnie była taka przerwa po zapisie live'a, który tam wpadł, no robiliśmy live'a. Na live'ie próbowaliśmy ogarnąć jakieś tam rzeczy z tych nowych modyfikacji, które dodałem. Jak ktoś nie oglądał, nie wie, to dodałem e, takiego moda z jakimiś pierścionkami, Tinkersa i Projekt E. I udało mi się naprawić chyba Godzilla moda w międzyczasie, ale to już było po live'ie, więc e, powiem tak. Mamy dzisiaj plan taki odcinka. Yy, jeszcze jedno, zanim plan odcinka. Yy, powiem tak, yy, szkoła. Szkoła, no niestety, wiecie jak to jest, trochę nie mam czasu nagrywać. Przychodzi, przychodzi się późno ze szkoły, później już nawet chęci nie ma, okazuje się, że lekcje jak się odrobi, zjesz coś, lekcję odrobisz, nauczyć się i okazuje się, że już jest y, późna godzina, trzeba iść spać, żeby jakoś funkcjonować kolejnego dnia, prawda? Więc jak będę tylko miał czas, to postaram się coś nagrać i wrzucić, więc postarajcie się mnie zrozumieć, no. Wy też pewnie chodzicie gdzieś do szkoły, do pracy, no zależy jaka mnie tam widownia. Może do szkoły większość yy, chodzi, więc postarajcie się mnie zrozumieć, a my dzisiaj lecimy. Odbudowałem dom. Odbudowałem dom. Postanowiłem, że to zajmie mi jakąś znowu godzinę, nie opłaca się robić z tego odcinka yy, przyspieszonego czy jakiegoś live'a robić. Yy, zrobiłem to, no właściwie to przed chwilą. Yy, odbudowałem dom. Zmieniłem dębowe drewno na świerkowe, myślę, że będzie ładniej wyglądać. E, zrobiłem kilka dekoracji tu takich, no takie stonepady, to jakiś kran z wodą mam taki na dworze, co, co taki nie. Mailboxa mam taką skrzynkę na listy. E, No, jak widać prawie odbudowałem, bo jeszcze tu zapomniałem liści dodać, ale... No ale tak to się wszystko prezentuje. Myślę, że ten dom nawet teraz będzie miał, no będzie ładniejszy. A nie zrobiłem y, domu z kwarcu, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku czy live'ie, ponieważ ponieważ stwierdziłem, że no drewniany dom ma swój klimat, akurat tu pasuje drewniany, a ciężko byłoby mi przerobić jakoś to, żeby ładnie wyglądało z kwarcem. No i kilka zmian, które się zmieniły. Jeszcze tylko sprawdzę, czy mam muzykę. Ok, jest ok. No jak widać zmieniło się trochę. Tutaj jest... Uznajmy, że to jest salon. Mam tu taką kanapę. Mogę pooglądać sobie Nyan Cata w telewizji, albo Piksele, albo wyłączyć telewizor, albo obejrzeć tego, jak on się tam nazywał. Jak ktoś wie, to może napisać w komentarzu. Ja wolę Nyan Cata chyba. Tu mam jakieś radyjko, które nawet działa. Yy, tu mam drukarkę, ale jeszcze nie mam tuszu, no bo wiecie, H P to ma drogi tusz, no i trzeba zapracować, nie? I tak dalej, więc no, po, poza tym papieru nie kupiłem ryzy ani nic. Yy, no, tu mamy jeszcze łazienkę. Yy, zrobiłem takie zasłonki w łazience, wiecie, jakby się jacyś sąsiedzi wprowadzili, żeby mnie nie podglądali albo coś. Tu mam prysznic. Wanna, w ogóle zlewik, tutaj umywalka, szafeczka, nawet pralkę mam, tylko że w Minecrafcie nie ma co prać. Ale dobra. No tutaj mam nawet komputer, więc mogę grać na komputerze w, w Minecrafta, a w Minecrafcie grać na komputerze w Minecrafta. I mam tu nawet Minebaya i mogę sobie coś kupić. Tylko strasznie drogo na tym Minebayu. Powiem tak, strasznie drogo. Dobra, wychodzimy stąd. E, na górze chyba wszystko zostało w miarę z pamięci, jak to robiłem tak samo. Na strychu, no w sumie nic nie ma. Przynajmniej na razie. E, no tutaj też nic nie ma w sumie, tylko te balkoniki. Więc tu się chyba nic nie zmieniło.
No a tutaj, no w sumie też, no powiem tak, muszę zrobić porządek z tymi skrzynkami wreszcie i w ekwipunku, bo jeszcze się nie rozpakowałem, bo nie miałem czasu. Jak już mówiłem, przez co, no to może się nie będę powtarzał. Eee, zrobiłem jeszcze enchanting na trzydziesty, ale to nie wiem, czy to było na live'ie już, czy, czy nie, bo już nie pamiętam w sumie. Eee, zrobiłem podwójne, wzmocnione na dwa metry fundamenty, więc teraz nie powinno nic mi się w domu stać. No i tak to mniej więcej wygląda. No i teraz ten dom powinien jakoś posłużyć. Termity wszystkie wokoło już usunąłem zaraz, jak był napad na termity, więc nic mi domu nie powinno zjeść. Tu są te słynne egzorcyzmy, które nie są egzorcyzmami, tylko transmutacjami. Pododawałem trochę receptur ogólnie, no i tu mam taki śmieszny crafting, no i, i w sumie na razie tyle, no za dużo nie zrobiłem. Poszerzyłem troszeczkę zejście do kopalni, bo mnie zaczęło denerwować. Tu gdzieś mi jakieś zombiaki chodzą, świetnie. No, portal tu troszeczkę posprzątałem, muszę te zombiaki ubić, bo mnie będą wkurzać. No i kopalni nic nie ruszałem oczywiście, bo to, no. Piec y, tinkersowy nadal nie działa, nadal jeszcze nie sprawdzałem, jak go tutaj uruchomić. No, wszystko się zrobi, ale jeszcze nie teraz. Wyprodukowało mi jedną czarną materię. Teraz jak zacząłem grać. Jakiś creeper się tu gdzieś pląta. Nie żebym się bał, że ten, że mnie zabije, ale nie chcę, żeby mi wybuchnął pieca albo tego śmiesznego z jasnogłazów, jasnopyłów, no tam. Tu też jeszcze nic nie wykopałem. To jest jeszcze wszystko do zrobienia. No i dobra, chodźmy sobie, przerobimy czarną materię na energię w tym śmiesznym Transmutation Table. Eee, Okej, po recepturę mam. No i już jestem bogatszy trochę. Mam trzysta pięćdziesiąt siedem tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt E M C, czyli no Nie wiem, jak to liczyć. trzysta pięćdziesiąt siedem tysięcy złotych? Nie no. To tak nie działa. Wtedy by był szmaragd za szesnaście tysięcy. Blok diamentów przykładowo za siedemdziesiąt trzy. Co to jest diament za osiem tysięcy? Czyli szmaragd wychodzi drożej. Albo co tu jeszcze fajnego? Kota można kupić za czternaście tysięcy. Trochę drogie te zwierzęta w Minecrafcie. No. Kurę za dziesięć tysięcy. No to coś, coś się tu chyba nie zgadza. No i co tu jeszcze mamy? E, jakieś tam śmieszne rubiny. Ale to z innych modyfikacji. Jakiś... No z biomsoplanty. To jest w sumie
With an old dream, speak my words to a mic, hear the crowd scream, and I feel it in my heart, you can't take it from me.
niezbyt przydatne.
Got the problem, so I might as well have the money.
No i na przykład mięso kosztuje sześćdziesiąt cztery złote, taki surowy schab.
This world is strange, and if you
Albo pieczony, nie?
rearrange and same, you can try to bundle up, it's the same.
Taki bewsztyk, no to kurde, powiem tak, jakbym miał iść do mięsnego i kupić kawałek mięsa za sześćdziesiąt cztery złote, to chyba coś tu nie gra, więc no te waluty się nie przekładają niestety.
And it can feel clock, but till then I'll just be pounding the sidewalk, not worry about sticks and stones, thing when I'm rocking to my headphones.
Kartka papieru za trzydzieści dwa. Już trzy ryzy by były za to.
I'm in my zone, nobody can touch me there. It's been that way ever since I heard the
No i ogólnie no, tak się to prezentuje.
taught me to put my soul to beats.
Tu jeszcze na razie nie wiem, co zrobimy w tym kącie, bo na razie nie mam pomysłu. Tu planuję jakoś te skrzynki ogarnąć, ale to muszę spokojnie pomyśleć, jak to rozłożyć.
This life's rough, I'm just looking for the
Tutaj.
just looking for the diamond.
Tutaj będą, no zresztą to mogę nawet teraz robić. Yy, nitki, nitki. Czy ja mam gdzieś nitki? Gdzieś powinienem mieć. Tu mam nici. I jeszcze slime ball. Nitki się nauczyłem, slime ball się nauczyłem. Pokażę wam, jak się robi w OreSpawnie modzie takie do naprawiania rzeczy. To też sobie skopiuję. Yy, zróbmy tego więcej. Może cztery, pięć, no tak z sześć może starczy. No i poukładamy sobie tutaj jakoś. Tu nie mogę, to tutaj, tutaj. Dobra, mało trochę. Aha, bo ja to miałem w ekwipunku. Dobra. Bo ten crafting też tam to trzyma, więc... Aha.
Dobra, mamy tyle. No i mamy na przykład taki... To jest tu najbardziej zniszczone kilo. Podchodzimy sobie, klikamy prawym przyciskiem myszy, no i nam się naprawił. Bardzo fajne, no przedmioty naprawiają wszystkie. Nie no, kota chyba nie naprawi. Zeżar całej... Ty... Kocie, ty jesteś mądry? Dobra, schowam kota do skrzynki, bo to jest... Ja nie wiem. E, dobra, no to... Powiem tak, będziemy... Dzisiaj będzie wyjątkowo krótki odcinek, myślę. E, ale to ze względu na to, że no właśnie czasu nie mam, nie ma za bardzo... Nie wiem, co by na, w tak krótkim czasie można zrobić. Jak znajdę więcej czasu, yy, to na pewno nagramy jakąś przygodę. Pójdziemy gdzieś. Ale no póki co jeszcze trzeba popracować troszeczkę nad tym domkiem. Żeby sąsiadowi było zazdrość. Jakby się tu wprowadził jakiś sąsiad Janusz, yy, niech myśli, że skąd ja mam na to pieniążki, nie? Na to wszystko, no... Kuchni nie pokazywałem chyba. Kosz na śmieci, lodóweczka tutaj pięknie. Nawet deskę do krojenia mam, tylko okazało się, że jak ją kupiłem, nie? To się okazało, że ta deska do krojenia to w sumie, no... Nie kroi, no. Zepsuta jest. Ale nie chcieli mi, no, tą, tą całą reklamacji przyjąć, nie? E, tu mam piekarnik nawet i inny zlew taki kuchenny, taki zmywak i toster nawet mam i mikrofale, więc mogę jajka w mikrofali i będzie boom. I mam zmywarkę i szeweczki, okap, nawet czujnik mam, czujnik ognia. To już jest prestiż normalny. No i jak mówię, no wam, że jak tylko znajdę chwilę czasu, ogarnę tutaj ten piec na dole Stinkersa, ogarnę te skrzynki, zrobię porządek w skrzynkach, w tych ekwipunkach wszędzie, w plecaku. No i będziemy mogli gdzieś lecieć, nie? Może zrobię odcinek, może live'a zrobię, nie wiem, co wam bardziej by pasowało do oglądania. Bo na live'ie więcej zrobić mogę, mogę, no więcej luzu mam, a tutaj muszę się troszeczkę spieszyć, bo jest pewien ograniczony czas, no bo jednak odcinek nie będzie trwał godzinę.
Bo to by było to niezbyt y, dobre. No i powiem tak, y, dzięki za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że podobał wam się, mam nadzieję, że mnie rozumiecie, że szkoła i w ogóle nauka i te sprawy, no. A ja postaram się dać siebie tutaj wszystko i wrzucać co pewien okres czasu. Może nie być to w regularnych odstępach czasu, no ale jednak wrzucać jakieś odcinki, no i... No i mam nadzieję, że zobaczymy się już w kolejnym materiale, także siemanko, cześć, pa pa!